Panie Sasin, ja to tak spytam z ciekawości, czy panu tam na głowie to przypadkiem ten jastrząb nie wylądował? Bo mnie się wydaje, że nie tylko wylądował, ale nawet szaleju ci delikatnie dostarczył. No bo jakże możesz, człowieku, zasik sięgać do naszych kieszeni, do kieszeni prywaciarza, człowieku? Czy ty zaś jest normalny? Człowieku, zastanów się, co ty w ogóle robisz. Patrz, człowieku, patrz na to teraz. 50% od nadmiarowych zysków i przedsiębiorstw prywatnych. Pan Sasin sobie wymyślił, że będzie łatać dziurę budżetową, którą sami żeście wykopali. Czy my żeśmy ją kopali? Czy ja żem tam poszedł? Czy ja żem ci nie płacił? Czy on ci nie płacił, tamten ci nie płacił? Czy tyś przypadkiem tych pieniędzy nie dostał już od nas, żeby tej dziury tam nie było? No zadałem ci proste pytanie, człowieku, odpowiedz na nie tak szczerze, ale wejdę się tak mocno w te serducho klepnij, zanim odpowiesz na to pytanie. A drugie rzecz najważniejsza, o której chyba żeś zapomniał, panie szanowny Jastrzębie, że ptaki to wysoko latają, a wy macie strasznie niskie loty. I to tak tyracie polskich przedsiębiorców, jak jeszcze nikt za czasu mojego życia, chyba moich dziadów i pradziadów nie przeżył. No bo przecież ich jak można? Jak można na przestrzeni ostatnich 2 lat pozamykać polskich przedsiębiorców, mikroprzedsiębiorców, średnich przedsiębiorców, pozamykać ich, dojechać ich, docisnąć ich i powiedzieć, macie siedzieć w chałupach. No bo nie możecie pracować. A jak będziecie pracować, to wyślemy na was sanepid. I poślemy na was jeszcze policję z sanepidem, bo sanepid nie sam nic nie zdziała i będzie musiał mieć prywatną obstawę, za którą zaś ja będę musiał płacić i zaś płaciłem. A tyś zapłacił? Tyś nic nie zapłacił. Wiesz, dlaczego żeś nie zapłacił? Dlatego, żeś się nauczył brać, tak samo jak twoi kumple, którzy siedzą tam z tobą. Wy ino potraficie brać, ino brać, ino brać i jeszcze raz brać. Ile żeście sobie premii przyznali? Ile żeście sobie zaś premii przyznali w tym roku? Ile żeście nagród sobie porozdawali zaś w tym roku? Ja się tylko pytam. Ile żeście sobie tego porozdawali? Ja żem wam dał? Pytałeś mnie, czy możesz dać sobie premię w wysokości 50 na przykład 2000 złotych jakiemuś koledze od siebie po prawicy swojej? Pytałeś się, a może te 52 tysiące razy na przykład 10 albo 30, jak żeście tych nagród porozdawali, czy 500? Trzeba było wrzucić do tej dziury budżetowej. Może już by była mniejsza. Coście się szaleju najedli? Ten jastrząb to naprawdę ci coś niedobrego dostarczył, panie szanowny. Ja mam powoli dosyć. Ludziska też mają dosyć. Polacy się budzą. Przedsiębiorcy otwierają oczy. 3 roki temu, żem mówił, 2 roki temu, żem gadał o tym, że autobus komorników się pakuje i wyjeżdża w Że pojedzie pierwsze na Podhale. I wiecie co? On już powoli tam dojeżdża. Powoli dojeżdża do centrum Polski. Powoli dojeżdża nad morze, na Pomorze. Powoli przyłazi do ciebie i będzie grabić twoją ojcowiznę. Dlatego, że darma, ta cała o, jakbym piór. Ale powolutku, ja się uspokoję, ja tylko to dokończę. Jakby ta banda darmozjadów nie miała tego immunitetu, to by wiedzieli, jak należy się zachować w stosunku do ciebie, drogi obywatelu. Mydlą wam oczy w telewizorniach, mydlą wam oczy w audycjach radiowych, jeżdżą tymi swoimi autobusikami po Polsce i pięknie opowiadają, jak to się dobrze żyje w Polsce. Komu się żyje dobrze w Polsce? Oglądasz to, żyje ci się dobrze? Jesteś szczęśliwy, że płacisz 500% więcej za gaz? A może ci się podoba, że płacisz 200% za gaz? A może jeszcze chcesz im kieszonki napchać bardziej? Słyszeliście, że wpadli na genialny pomysł, żeby kościołom, ja chylę czopkę przed Panem Bogiem, ale im obniżyć prąd, a tobie podnieść go jeszcze na grudzień do wierchu. Fajnie tak? Fajnie tak? Pytam się, człowieku, ty ludzi kupujesz na co? Na to, że ty księdzu pomożesz? Jeden ksiądz już tam siedzi. Wiesz gdzie? W Toruniu. Dostał BMW czy Jaguara, a może nawet Rolls Royce'a. I wiesz od kogo? Od bezdomnego. A wiesz, on jest? Na Powązkach leży, bo tak było łatwiej powiedzieć. Ale dziwię się prokuraturom, dziwię się wszystkim, którzy noszą niebieskie mundury i dostali te swoje fakultety po to, żeby reprezentować godnie polskie prawo. Że jeszcze taka stonka siedząca tam, która łupie wodę z ziemi i podgrzewa ją gazem, mówi, że ma termy w Toruniu. Tyś na termach był? Ludzie kochani, budźcie się, budźcie się i słuchajcie mnie, tak poważnie, szczerze, bo ja, że masz normalnie odleciał teraz. Ale odleciałem może nie tak wysoko jak ten jastrząb od Sasina. Kochani, my otwieramy stowarzyszenie. Jesteśmy w trakcie otwarcia tego stowarzyszenia i zapraszam każdego dumnego, godnego Polaka, który ma dosyć tego dziadowania i robienia na nich, bo słowa jednego Mateuszka Kłamczuszka, który ma taki nohal, się potwierdzają. Za miskę ryżu będziesz jadł. A twoje dzieci nawet miski nie będą jadły, bo sam ją zeżresz z głodu. Dołączcie do nas. Budujemy coś fantastycznego. Idziemy tam, idziemy po swoje i pokażemy ludziom, może być może nawet w Europie, a nawet i na świecie, że najedzony naród i dumny naród to dumny naród, ale wściekły naród i okradany naród to prawdziwe hopy i prawdziwe baby. Trzymajcie się, cześć. A jeszcze, drogi Polaku, muszę ci coś powiedzieć na sam koniec, bo żem zapomniał, żebyś przypadkiem nie dał sobie mydlić oczu, że to oni nie są tego winni, tylko ustawy są temu winne. Pamiętaj o jednym, że oni się pod tym podpisują. I jeżeli on się pod tym podpisuje, to on za to odpowiada, a nie ty.